Ta kobieta ma moc widzenia przyszłości. Wiedziała, że już za chwilę jej najlepsza przyjaciółka udawać będzie przypadkowe zderzenie i wyleje jej na twarz całą tacę z jedzeniem. Ale kobieta błyskawicznie odsunęła się na bok, perfekcyjnie unikając podstępu przyjaciółki. Wszystko dlatego, że cofnęła się w czasie z przyszłości dokładnie o 10 lat. W poprzednim życiu spotkał ją tragiczny koniec, została zdradzona zarówno przez najlepszą przyjaciółkę, jak i przez beznadziejnego narzeczonego. Ale tym razem miała śmiały plan sprawić, by to właśnie przyjaciółka wyszła za jej okropnego faceta. W ten sposób jej dawny los, pełen cierpienia i upokorzenia, spadnie właśnie na nią. W łazience usłyszała głos dochodzący z sąsiedniej kabiny. Ktoś prosił o pomoc. Okazało się, że kobieta właśnie niespodziewanie dostała okresu i nie miała żadnych środków higienicznych. Bez wahania podała jej podpaski i nawet użyła swojego płaszcza, by zasłonić plamę na jej spodniach. Po krótkiej rozmowie okazało się, że obie pracują w tym samym dziale. Potem obie wróciły razem do stołówki. W tym czasie przyjaciółka Jessica przepraszała chłopaka Lisy Mike'a za to, że przypadkowo poplamiła mu koszulę. Ale gdy Mike spojrzał na jej uroczy wyraz twarzy, natychmiast złagodniał i powiedział: To nic takiego, nie przejmuj się. Jednak doskonale zapamiętał, że ta koszula była bardzo droga. Lisa utwierdziła się w swoim podejrzeniu. Oni mieli chemię od samego początku, ale właśnie o to jej chodziło. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, Lisa zdoła odmienić swój los.